Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża. Wizerunek Najświętszej Panny, Matki Miłosierdzia, z lekko pochyloną głową, w aureoli 12 gwiazd i wielu promieni, przymknięte oczy, skrzyżowane na piersiach delikatne dłonie, smukła postać okalona półksiężycem. Jej urok, łagodność, niezwykła słodycz i zamyślenie wzbudzają ufność i nakłaniają do modlitwy. Któż nie zna tej łagodnej i pięknej twarzy Maryi Dziewicy z pełnym miłosierdzia i litości obliczem? Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prośmy, by Matka Miłosierdzia, Królowa i opiekunka z Ostrej Bramy prowadziła wszystkich ludzi po drogach pokoju, sprawiedliwości i wiary. Matko Ostrobramska, natchnij nas odwagą, gdy będziesz w naszym imieniu prosiła u Boga. Matko Ostrobramska, natchnij nas odwagą i podnieś siłą ducha mądrości i woli, abyśmy pokonali swą słabość i wrogów, nim znowu nas ogarnie przekleństwo niewoli. Matko Ostrobramska, Matko Miłosierdzia, ucz nas rozważać w sercu Słowo Boże i pobożnie całym sercem uczestniczyć w ofiarze odkupienia. Tak, byśmy przemienieni na podobieństwo Twojego uwielbionego Syna wraz z Nim przebywali w niebiańskiej chwale. Matko, Madonno Wileńska, śliczna Panno w pozłacanej szacie, módl się za nami. Matko Boska Ostrobramska, w warownej kaplicy, módl się za nami. Matko Boska Miłosierna, dla tych, którzy cierpią, módl się za nimi. Matko w niebie królująca, ku której stęsknione ludy kroczą marszem już ostatnim, módl się za nami. Matko nasza, wyznacz tę trudną trasę, ale dobrze znaną, Daj nam dojść do Twego nieba poprzez ostrą bramę. Amen. Niech Wam i Waszym bliskim towarzyszy Boże błogosławieństwo. Za wstawiennictwem Matki Miłosierdzia niech Bóg uczyni owocnym Wasze życie i otworzy Wasze serca, byście umieli słuchać Jego słowa i je wypełniać. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.